Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
A to byli chłopacy czy dziewczyny? Chyba chłopacy jacyś. Cześć.
O siema, ty jesteś ten streamer.
Jestem streamer, tak, tak.
Streamera spotkałem.
Pozdrawiasz kogoś?
Co?
Mój live jest taki, Patryk Garkowski Live.
Ja cię wiem, ja też mam live'a, tylko ja mam dwie osoby.
Aha, a umiesz zrobić fikołka na łóżko?
No umiem.
Ale bezpiecznie umiesz.
Tak.
No to możesz taki przewrót teraz zrobić na łóżko?
Ok, patrz.
Hopla! Brawo! Super! Tak, Partix, tak, o Partix. Super! Brawo, brawo! Wspaniale! Bardzo fajnie ci to wyszło. Jesteś super akrobata.
Dziękuję, wbijesz do mnie na kanał, ja do ciebie też wbiję.
Twój kanał to Partix, tak?
Tak. Mam 220 subów.
Pozdrawiam i widzowie, to jest jego kanał Partix.
219 subów ma aktualnie.
Dobrze. Pa! <laughs> No, musiałem się rozłączyć, no przykro mi. Nie lubię atencjuszy. No ale on zrobił fajnego fikołka zrobił. Ale atencjusz to taka osoba, co zabiega o sławę bardzo. A on widać, że no, zabiegał o sławę, bo no to zauważyłem to. <laughs> Pozdrawiam Partixa i dzięki Partix, że na czacie tu napisałeś do nas. Jesteś super, Partix. Partix, Partix, youtuber. Super akrobata. Piosenkę zaśpiewałem, improwizację dźwiękową. Czy jest tu jeszcze Partix na czacie? Czy słyszał, co zaśpiewałem o nim?
Cześć, Dejvid Tibijski zadymiarz, miło mi, że taka sławna osoba do mnie zagościła. Jesteś moim kolegą, Dawid, czyli w zasadzie Miłosz, bo ty się nazywasz Miłosz i na nazwisko masz, to tak, tak, siak i tak, ja wiem jak, ale no nie będę mówił, ale masz na imię Miłosz, ja to wiem, a nie Dawid. Bo to ten Dawid Tibijski zadymiarz, to on ma inaczej godność. Inną ma. Wcale nie Dawid to jest. Ale on jest bardzo sławny, on tak mówi często podjump, podjump. I mówi, widzowie. To mnie tak właśnie, to mi się tak spodobało, to takie powiedzonka jego, czyli te podjump i te widzowie. To jest fajne, co on tak mówił. Ale go tak nie przepadam za jego live'ami, ja nie oglądam jego live'ów w ogóle, ani jednego. Tam kiedyś troszkę obejrzałem jego transmisji na żywo Dawida Tibijskiego zadymiarza. Jestem dobry z biologii, tak, Piotr, bardzo, bardzo dobry. A ty?